Milioner z Norwegii zginął pod lawiną. Austria, norweski milioner jedną z dziewięciu ofiar lawiny. 43-letni narciarz, który zginął w piątek pod lawiną w Vorarlbergu w Alpach, to najprawdopodobniej norweski milioner z branży nieruchomości Ole Martin Braathen. Norweg był jedną z dziewięciu osób, które w miniony weekend zginęły w austriackich górach w wyniku fali lawin, informuje we wtorek APA. Majątek Norwega szacowany jest na 300 milionów euro. Policja nie podaje tożsamości ofiar, jednak informacje o śmierci Braathena potwierdzili przedstawiciele jego firmy Braathen Eiendom, informuje APA. W piątkowe popołudnie 43-latek przebywał na otwartym terenie ośrodka narciarskiego Albona w Klosterle am Arlberg w Vorarlberg, w czteroosobowej grupie, w której znajdował się certyfikowany przewodnik snowboardowy. Według informacji policji grupa chciała zjechać ze szczytu Knoedelkopf 2400 m w kierunku dolnej stacji Albona. Kiedy 43-latek wjechał na stok, oderwała się potężna płyta śniegu, która zabrała ze sobą mężczyznę. Chociaż doświadczony freerider zdołał otworzyć poduszkę powietrzną, został całkowicie przysypany śniegiem, opisuje APA. Został zlokalizowany w ciągu kilku minut przez współtowarzyszy na głębokości 2 metrów za pomocą sondy. Po 10 minutach wykopano go spod śniegu, ale mimo rozpoczętej natychmiast resuscytacji nie udało się Norwega reanimować. Przybyły helikopterem lekarz pogotowia mógł jedynie stwierdzić śmierć Braathena. W Austrii w ciągu minionych dni większość wypadków lawinowych, spowodowanych obfitymi opadami śniegu, miała miejsce w Tyrolu, tylko w ostatni piątek do południa naliczono ich 13, większość nie spowodowała ofiar.